Na sygnale, co zobaczymy w nowym odcinku 13 sezonu polskiego serialu medycznego? Prezentujemy szczegółowe streszczenie odcinka 843, który ukaże się w trzecim tygodniu lutego oraz zdradzamy szczegóły jego emisji. Na sygnale to serial medyczny emitowany w TVP2, który przedstawia codzienne zmagania ratowników medycznych ratujących życie pacjentom w najtrudniejszych chwilach. Produkcja od lat cieszy się zainteresowaniem widzów, angażując ich emocjonalnie w dramatyczne sytuacje bohaterów. Teraz Na sygnale wraca z kolejnym odcinkiem 13 sezonu. Co się wydarzy? Prezentujemy szczegółowe streszczenie odcinka 843, który zostanie wyemitowany w trzecim tygodniu. Na sygnale odcinek 843 streszczenie szczegółowe. Streszczenie 843 odcinka serialu Na sygnale prezentuje się następująco. Na kolejnym dyżurze zespół doktora Góry odpowiada na wezwanie automatyczne z dziecięcego zegarka z funkcją SOS i trafia na młodego pacjenta w spektrum autyzmu, który ma poważne poparzenia. Ekipa doktora Banacha musi pomóc kobiecie z nadwagą, której serce nagle stanęło podczas intensywnych ćwiczeń w ośrodku wypoczynkowym. Tymczasem Róża zaskakuje kolegów, bo po kilku dniach urlopu nie stawia się w pracy i nikogo o swojej nieobecności nie uprzedza. A Britney wybiera w końcu termin ślubu i oznajmia przyjaciołom z bazy oraz narzeczonemu, że do uroczystości został już tylko miesiąc. Na sygnale odcinek 840. 843 odcinek serialu Na sygnale zostanie wyemitowany we wtorek 17 lutego 2025 roku o godzinie 21:55 na antenie TVP2. Na sygnale obsada. Scenariusz 843 odcinka serialu Na sygnale opracowała Monika Purzycka, a w obsadzie znaleźli się Tomasz Piątkowski, Wojciech Kuliński, Adrianna Jagiełło, Paulina Zwierz, Adam Turczyk, Kamil Wodka, Kamil Błoch, Monika Mazur i Dariusz Wieteska. Na sygnale, dni i godziny emisji 13 sezonu. Debiutujący jesienią 2025 roku 13 sezon serialu Na sygnale przyniósł ze sobą zmianę. Odcinki emitowane są aż 4 dni w tygodniu, od poniedziałku do czwartku. Telewizja Polska wycofała się jednak z tej decyzji już po 2 tygodniach. Usunęli jeden dzień, ale dodali jeden odcinek i w ten oto sposób otrzymujemy aż 5 nowych odcinków Na sygnale w tygodniu. Aktualny harmonogram emisji prezentuje się następująco.